Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić zeszycik dla LPS. Będzie nam potrzebny klej jakiś, który się nie da odkleić, albo jakiś klej w sztyfcie, tylko mi się nie chce przykleić. Jakaś kartka, która taka jest. O. I kartka taka. I nożyczki. Dobra, zaczynamy. Ups. I jeszcze ołówek. Dobra, rysujemy. Po minucie. Wycięliśmy sobie kawałeczek. Musieliście tutaj też zagiąć, tak? Dobra. Można też sobie wziąć jakieś naklejki. Ja mam tutaj od TikToków. Frankenstein. Dobra. Teraz tutaj rysujemy sobie. Można dwa takie narysować. Po minucie. Narysowaliśmy dwa. Też musieliście zakończyć. Ok. Dobra. Teraz musimy ostrożnie. Troszeczkę sobie wezmę gazetę. To jest pani. Okej. Odkręcamy, odkręcamy, odkręcamy. Ten klej. Uwaga. Jest. Oh my. Dobra. Można chusteczkę. Po minucie. Dobra. Wziąłem chusteczkę, chusteczka, chusteczka. Chusteczka. Dobra. Muszę teraz wytnąć. Znaczy wytnąć, jasne. Wytrzeć. Wytnąć. Jakie wytnąć? Dobra. A tak poza tym, po co ja to wycierałam? Strony mi się przylepiły. Prawie by na zawsze by się przylepiły. Wow. Kiedyś robiłam Angorę. Gazetę. Do LPS. To. Dobra. I znowu. Dobra. Gdzie tam to? Możecie też zszywaczem. Z zszywaczem.
Dobra. Teraz bierzemy tu, sobie obetniemy. Kawałek. O. Też jeden kawałek jeszcze. I kawałek. Dobra. Wiem, że jestem w piżamie, ale to nic. I co z tego? Dobra. Mamy stronę. Teraz możemy... Boże! To jest śmieszne. Mi się strona prawie by się... <gasps> Nie, muszę zamknąć klej. A! Dobra. Gdzie chusteczka? Gdzie chusteczka? Tu. Pet Shop! Mam już! Masz już, masz już! Nie, nie ma, a nie ma, a nie ma, a nie. Dobra. Mój pet shop jest na kompie. Komp. Komp. Dobra. Skończyliśmy zeszycik. Teraz możemy sobie przykleić. Nie wiem, czy będzie to za duża naklejka. Za duża. Dobra. Podpiszemy nasz pamiętnik, to też może być. Kostka. Taylor. Kostka Taylor. Taylor. Dobra. To jest nasz pet shop. Muszę spokojnie wpisać. Czekaj. Kurna! Tu jeszcze! I się przykleiło. Wow. Super. Jasne, że super, bo to nie jest super. Dobra. Kostka, chodź już. Zeszycik! Jo, już lubię. Dobra, już piszę, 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 piszę. Ale nie mam ołówka. Co z tego? Piszę swoimi rękami. Piszę. Czemu tu jest klej? Proszę pani! Proszę pani, gdzie jest? Czemu tu jest klej?